Jako że i wczorajszy film wzbudził dość duże kontrowersje, zwłaszcza u samego bohatera tegoż filmu, to dzisiaj na przełamanie zrobimy sobie temat ślubu od pierwszego wejrzenia. Też nie da się ukryć, że bohaterzy tegorocznej edycji nie są jakoś szczególnie kontrowersyjni. Jakby no wiadomo, że na poziomie tego programu ich różne zachowania wzbudzają w widzach jakieś tam kontrowersje powiedzmy, ale generalnie pod względem dram jest to dość nudny sezon. Jedynie Kasia i Tomek wyrównują poziom swoją obecnością. Pewnie stąd te plotki, że ta dwójka jest niby razem. Chociaż im dłużej o tym myślę, tym bardziej zastanawiam się, jakby to miało wyglądać, w sensie wiecie, jak Tomek poderwałby Kasię. Już nawet nie wspominając o tym, jak Tomek miałby kogokolwiek poderwać. Jak to Mosak opowiadał, że pierwsza randka z nim to byłoby wytknięcie wszystkich jego zdaniem wizualnych wad partnerce, po czym zapytałby, czy umawiają się na drugą. I generalnie coś w tym jest, może nawet komuś mogłoby się to spodobać. Chociaż ze statystyk wynika, że pięciokrotnie łatwiej o mężczyznę z Aspergerem niż kobietę z takim syndromem, a Kasia go na pewno nie ma, także mimo wszystko mogłoby być ciężko, zwłaszcza że Paweł w ostatnim odcinku znalazł sposób na zaskarbienie sobie jej sympatii i trzeba przyznać, że jakoś szczególnie ciężko nie było, wystarczyło zapłacić za kilka ciuchów i nagle stał się wspaniałym i kochanym mężem, jak to mówi Kasia, nie mężem, tylko mężem. I ona była z niego dumna. I nie ma w tym nic złego, każdy ma jakąś cenę, a że cena Kasi to ramoneska, sweter i dresy to już jej sprawa. Do tego doszła cementująca ich związek borelioza, a cement to jest takie dziadostwo, że tego nie tak łatwo się pozbyć. Także jest duża szansa, że oni się wezmą i nie rozwiodą w ogóle. I wtedy fakt, że Paweł na Insta lajkuje niepochlebne komentarze o Kasi można by wytłumaczyć chyba tylko tym, że może chce zachować pozory, ale nawet Karol z zeszłej edycji nie pozwalał obrażać Igi na swoim profilu, zachowując chociażby pozory przyzwoitości. Wiadomo, że sam na pewno nieraz myślał o niej dużo gorzej niż ci ludzie pisali w komentarzach, bo nie ukrywajmy, miał chłopak gehennę, co też na pewno sprawiło, że bardziej docenia tę miłość z Laurą. Ale jeśli chodzi o Kasię i Pawła, to część widzów twierdzi, że to Kasia w finałowym odcinku powie ekspertom, że jednak nie chce kontynuować małżeństwa z Pawłem, co mogłoby się zdarzyć tylko w sytuacji, kiedy Paweł by obraził w jakiś sposób jej mamę, bo w innej sytuacji raczej nie dostałaby zgody na rozwód od mamy. To są jednak sprawy nieistotne. Ogromne kontrowersje wzbudziła wypowiedź Piotra Mosaka w ostatnim odcinku. Wypowiedź ta dotyczyła Julii i Tomasza i była tak jakby wytłumaczeniem, dlaczego eksperci dobrali ich ze sobą. Pomijając fakt, że według niego ta para była idealnie do siebie dobrana i jedynie ich ignorancja wobec eksperymentu i wyższości decyzji ekspertów nad ich własnymi odczuciami powodowała, że nie mogą się dogadać, bo powinni przyjąć ten dar idealnego dobrania, jaki zafundowali im eksperci. Ale to jest oczywiście standard w przypadku wszystkich par. Zdziwiło zaś samo to, co Mosak mówił o Julii. Ekspert T V N-u powiedział, że Julia jest cierpliwa, dobroduszna, przyjemna, opiekuńcza, wytrwała, akceptująca, czyli wypisz wymaluj Luz Maria. Kto pamięta ten serial? Zaś Tomasz nie ma umiejętności, chciałby być szarmancki, ale nie jest. Nie mówi nie, ani nie mówi tak, czyli niezdecydowany. Także niech Luz Maria, czyli Julia wytrzyma, poczeka, da mu czas, żeby w spokoju, po latach przemyśleń podjął jakąś decyzję. Jeśli to będzie decyzja żywieniowa, to może już do tego czasu zdechną z głodu. Jeśli to będzie decyzja o zapłacie rachunków, to może już ich do tego czasu eksmitują. Ale Julia jest cierpliwa i wytrwała, więc powinna poczekać. On odejdzie, to ona poczeka, aż wróci i tak będą sobie funkcjonować. Także generalnie Julia miała być ich Hiobem, którego mieli doświadczać Tomaszem, niczym biedą, trądem i wszystkimi próbami, które oryginalnego Hioba spotkały. Tyle, że Hiob dostał za to wszystko nówka sztuka i więcej, a Julia miała w nagrodę zachować tego samego Tomasza już do śmierci. To może bardziej nawet Halinka Kiepska, niż Hiob. W każdym razie coś nie pykło i Julia się zbuntowała, bo nie tak miało być. Mosak był wręcz oburzony, że jak ona śmiała postawić się Tomaszowi, kazać mu od razu decydować i wygłaszać swoją decyzję. Przecież on musi tydzień myśleć, później to napisać i dwa dni czytać, aż w końcu może tę decyzję ogłosić. A ona co? Myślała, że on od razu w rozmowie będzie jej odpowiadał. No generalnie wszystkim chyba w tym momencie opadły kopary. I to tak wiecie, poniżej poziomu morza. Miło, że poznaliśmy sposób działania ekspertów, w sensie mamy fajną dziewczynę, pasowałaby do każdego niemalże, większość mężczyzn byłaby zachwycona, więc dajmy jej totalnego nieogara, bo jeszcze się taka nie zgłosiła do programu i prawdopodobnie nie urodziła, co by do tego nieogara pasowała. Także dajmy mu Julię nie dlatego, że ona do niego pasuje, tylko dlatego, że ona zniesie te cierpienia w milczeniu. Jakby co za logika. Poświęćmy normalną, fajną dziewczynę dla stworzenia pary z gościem z Aspergerem, bo jak się uda, to będzie fenomen psychologów z T V N-u. No i tutaj z tego, co mówił Mosak, wynika wyraźnie, że winna wszystkiemu jest przede wszystkim Julia, bo to ona nie wywiązała się z ich misternego planu, którego jej oczywiście nie przedstawili, twierdząc, że znaleźli jej fantastycznego męża, jakby nie wspominając o tym, że to ten mąż zaczął żądać, żeby ta Julia ze świetnym charakterem jeszcze dopasowała się wizualnie do jego preferencji. Już jest niższa, więc kości łamać nie będzie trzeba, wystarczy piętnaście kilo mniej wizyta u fryzjera, i Tomasz byłby zadowolony, a Julia powiedziała, że nie. No i Tomasz nie wiedział, czy nie piętnaście tylko dziesięć kilo na szybko, a pięć później, czy nie na czarny tylko brązowy ma się farbnąć. W ogóle ta ich rozmowa była genialna, bo ona zapytała, czy on chce ją poznać, czy ma mu powiedzieć, co czuje, czego chce i tak dalej, czy będą kontynuować małżeństwo, a on do niej na to, że woli mieszkać w Łodzi, bo w Ciechanowie z teściami będzie mu trochę ciasno, jakby totalnie dwie różne rozmowy. Mam kuzyna z autyzmem, to też odpowiada tylko na pytania, które sobie sam zadaje w swojej głowie, tylko że taką osobę to chyba trzeba spróbować przystosować społecznie, a nie żenić z nieznajomą w dodatku w eksperymencie T V N-u. Może ja się nie znam, ale na pierwszy rzut oka ta para to jakieś totalne nieporozumienie. I wiadomo, widzowie piszą, że Julia, której wyraźnie też nie spodobał się Tomek, posiadając większe umiejętności komunikacyjne i ogólnie społeczne, skorzystała z sytuacji i odwróciła ją w taki sposób, że to ona jest ofiarą, wina leży po stronie Tomasza, także umywa ręce i bierze rozwód. Ale co? Miała zostać jego żoną i spełnić misterny plan ekspertów czyniący z niej Luz Marię i mysz laboratoryjną dla ich chorych wizji. Dajcie znać w komentarzach, jak sądzicie, czy wypowiedź Mosaka była totalnie nie na miejscu, czy może ten pomysł był właśnie genialny i większość nie docenia jego psychologicznej głębi, a tymczasem bye bye, miłego weekendu.